Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny e, odcinek z gry Sekiro. E, ostatnio zakończyliśmy na tutaj poszukiwaniu e, kupca. Dobra, zauważyli mnie. Ale to nic. O, zobaczcie, babcia już niestety umarła. Prawdopodobnie przez ten smoczy mur, który ja tutaj wywołałem swoją osobą, bo sporo mi się ostatnio poginęło i wychodzi na to, że e, babcia po prostu już nie dała rady.
ああ、母上、最後まで若様か。
No i on również umarł. Pytanie, czy powodem jest to, że ja tyle razy zginąłem i ten smoczy mur ich tutaj pokonał? No nie mam pojęcia, powiem szczerze. Trzeba by to, nie wiem jak sprawdzić, trzeba by się cofnąć do jakiegoś poprzedniego save'a. Nie wiem nawet, czy jest taka możliwość. Jeżeli jest, to, to, to mogę kiedyś to zrobić, ale wątpię. Planowałem też grę zacząć sobie równolegle ze streamami e, od nowa, po to, żeby e, właśnie eksplorować sobie dużo, dużo dokładniej gdzieś tam w wolnej chwili, niż to robię na streamach. E, nie wiem, czy ja tam doskoczę w ogóle, no właśnie. Aha, dobra. Zapomniałem totalnie o tych psach. No widzicie, na zwierzęta to działa naprawdę genialnie. Te petardy, rewelka. Okej, podróż. No i teraz, moi drodzy, czym byśmy się tu zajęli? Zobaczmy. W zamek w Ashinie bardzo kiepsko odkryty, opuszczony loch również. Została nam jeszcze świątynia Senpu, głębiny i posiadłość jest już odkryta. Myślę, że pójdziemy do tego zamku, bo tutaj mam chyba największe plecy. Eee... I to będzie chyba ten posążek, tak mi się wydaje.
O, widzę, że pięć godzin temu e, zostałem obserwowany przez Minimuma, dzięki wielkie, i z, przez Hardy kropka p l. Również dzięki za obserwowanie. Tak, tutaj jest ta babusia. E, możemy sobie z nią pogadać.
竜、無理にしろ。
Tak. Przydałby mi się nowy kupiec, bo jak wiecie, swoim brakiem inteligencji zużyłem niestety tą smoczą kroplę, kroplę smoka, czy tam... A nie, kropla smoczej krwi, patrzcie, mam to jednak. Nie wiem, wy-, zużyłem ją w poprzednim, w poprzedniej tej grze, ale prawdopodobnie mi się ze schowka. Okej. Wszyscy zostali uleczeni, pomoc losu znowu trzydzieści procent. No i zobaczmy, babunia już lepiej.
金剛山おといお方がさあ、はり。
Bardzo wyjątkowa osoba. No dobrze. No nie udało się niestety tej babci i... O, witam Piotrze, witam serdecznie, fajnie, że jesteś, fajnie, że wpadłeś. Nie udało się niestety tutaj tej babci z dzwoneczka, od dzwoneczka uratować.
九郎様。刻限ですね、エマ殿。分かっています。
O, patrzcie, to ta Emma, co nam pomaga.
源一郎殿がお待ちなのでしょう。天守の上階に戻ります。狼よ、あの時吹いてくれた足の歯笛じゃ。こたびはそなたが音を頼りにきっと参れ。
No dobrze. Okej, jesteśmy chyba na zamku, nie mam pojęcia. I teraz mamy tutaj kilka możliwości. Pierwszą z nich jest... Cholera, kto mnie zobaczył? Tam mnie ktoś zobaczył. Ej, to nie jeden, ej, co jest? Kurde, ilu was tu jest? Jak wielki jest ten zamek? Ja myślałem, że to się biegnie tam na górę, ale zauważcie, że ja mogę biec i tu w lewo. I, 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 i tam w prawo. Kurde, to ten zamek to będzie, powiem wam, kawał, kawał gry. Jeszcze tutaj można coś otworzyć i to jeszcze się otwiera. Myślałem, że znowu będzie standardowo pisało, że nie, tu nie możesz wejść. Nara i pozdro. Możemy tu na dół spaść. Tu na dole totalnie nic na nas nie czeka. A nie, jest coś. Granuleczka. O, i tutaj jeszcze można coś otworzyć. No to próbujmy.
O, świetnie. Zobaczcie. Doszliśmy do tego posążka tutaj, wiecie którego. On już był tutaj katowany przeze mnie wielokrotnie, ten posążek to jest ten, e, nie pamiętam jak on się nazywa. Zbiornik w Ashinie, dokładnie. I tutaj były zamknięte drzwi, no a teraz już są otwarte takie cudawianki tutaj. Wystarczyło po prostu przejść przez tą bramę zamkową. Tu jeszcze coś jest. Też sobie zajrzymy, a co? Dużo dalej jestem. No jestem troszeczkę dalej niż na YouTubie, bo na YouTubie myślę, że jakbym miał opublikować, miałbym teraz w ogóle nie streamować od tej chwili, a opublikować wszystko, co mam nastreamowane, to myślę, żebym dobił do jakiegoś dwudziestego piątego odcinka mniej więcej, a na YouTubie aktualnie pojawiło się chyba osiem. Więc ja osobiście polecam tym ludziom, którzy no nie ogarnęli fabuły do tej pory, no to po prostu zajrzyjcie na mój kanał Twitcha, tam również macie filmy i tam możecie sobie po prostu zobaczyć wszystkie zaległe streamy po kolei. Ja bym tam zeskoczył, kusi mnie, żeby tam zeskoczyć. Czyżby to było dalsza część? Tak, okej, okej. Podejrzewam, że tędy też się da przypłynąć, ym, tam pod tym mostkiem. Pewnie ta droga też prowadzi tutaj. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i powoli zaczynają nam się wszystkie ścieżki tutaj zbiegać, zauważcie. Ale to dobrze, bo jakby jeszcze gdzieś tam gdzie indziej zaczęło to prowadzić, to już by mi się chyba totalnie pomieszało i poplątało w głowie. O, tędy chyba jakoś można przepłynąć sobie pod spodem. Tam nie można przejść. Tam to chyba nie ma co iść. Tak, tutaj nie ma nic ukrytego. No więc tak, mamy możliwość pójścia tam na górę. Mamy możliwość tutaj kontynuowania. Tutaj sporo jest tych przeciwników. Spróbuję może jednak tam wskoczyć. O, patrzcie, tam nas widzi ktoś. Cholera.
Jejku, tu jeszcze są, zobaczcie. Widzicie tego gościa tutaj? Coś niesamowitego. No właśnie, patrzcie, on tutaj już przyszedł, ja mogę na niego... Dobra. Podejrzewam, że to on mnie wcześniej wypatrzył, także... Tam z kolei już wilk, zobaczcie, czeka na mnie. Okej, zwabiliśmy za to tego gostka do wilka, może pójdzie i wtedy go rozgromimy. Chyba że do niego stąd doskoczę? No jakoś się udało, nie mam pojęcia jak. O i tamci nawet mnie nie zauważyli. Dobra. Świetnie. Ten coś nie bardzo chce walczyć, wiecie? Zobaczmy, jak na niego... To to w ogóle na niego nie działa. No dobra, tutaj jest dużo przeciwników, ale to są same, to są same słabiaki. Te petardy... No nie wiem, ciężko jest mi to na razie się do tych petard tutaj odnieść. Tutaj jakiś dwóch gości patrolowało. O, tam już jeden. No pięknie. No chodź. No on oczywiście tu nie przyjdzie raczej. W takim razie ja sobie tutaj jeszcze przejdę po ten złomik. No i to, co mi zabrałeś, to sobie odzyskałem. No dobra, fajnie tutaj poszło, powiem wam. Dużo przeciwników, niezbyt trudnych. Przyjemnie bardzo. Mhm. Okej. Tu nie widzę nic, co byśmy mogli przeoczyć. Dobra, ja będę się chyba na razie tutaj po ziemi po... poruszał.
O właśnie, a tych kolesi kazał nam zabić wtedy tamten samuraj w masce takiej z nochalem kulfonowym. Ale już za to dostaliśmy naszą nagrodę, więc spoko. Dobra, czy tu jeszcze ktoś jest? Dobra, tam jest kilku. Ja podejrzewam, że powinienem się tutaj skradać bardziej. Ale jak widzicie, niespecjalnie mam na to ochotę i... No i po co? Jak mogę tego nie robić? Tutaj mamy gościa z tą piką. No okej, spulowałem niestety wszystkich. Okej. Jakby to zrobić? Dobra. Ale padają normalnie. No ładnie. To było całkiem szybkie. Za każdy cios... Za każdy cios kończący oczywiście się leczę, pamiętajmy o tym. E, więc to była naprawdę bardzo dobrze rozdana umiejętność. A co działa? Prawdopodobnie mowa o petardzie. No petarda mi tutaj nie zadziałała. No mogłem być trochę za daleko, ale z kolei jak bardzo blisko trzeba podejść w takim wypadku. No i co, i co, i co, i co tu jeszcze na zameczku? Co tu jeszcze może się zadziać? Oj, tu gdzieś przez przypadek wpadł. O, siemasz.
旦那、この城の侍じゃないみたいだな。忍び。それもかなりの手だれだ。
おう。
<laughs> やっぱりか。ともあれ、助かったよ。ちと下手こいちまってな。侍どもにしつこく追われて参ってたんだが、旦那がみんな黙らせてくれた。これは、その礼さ。
Notatka o sygnałach kruków. Notatka na temat sygnałów dymnych używanych przez kruki shinobi. Różowe sygnały dymne są umieszczane na dachach zamku. Mają wskazywać drogę krukom. Z pewnością nikt poza tym zabójczym stadem nie wie, jak z nich korzystać.
俺の食いぶちは情報だからな。
No dobra, i tyle?
うん。あいにくと危ない場所では飽き命あってのなんとやらだ。縁があれば、またどこか。
Być może to jest właśnie ten kupiec, którego ja odkryłem i on dopiero teraz będzie tam przy tym daszku, o którym mówiliście na poprzednim streamie. Może to właśnie dlatego najpierw musiałem z nim tutaj porozmawiać, żeby on się tam pojawił. No ale to jest taka moja tylko... Właściwie nie wiem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale mogę się mylić. Dobra, czy stąd jeszcze można gdzieś pójść dalej? Chyba tylko po dachach. Aczkolwiek nie, tylko po dachach. No to chodźmy po tych dachach. Pamiętajmy, że tutaj na dachach jeszcze są jacyś kurde gostkowie czasami. E, siema Zuku, witam serdecznie. Stream zaczął się dwadzieścia minut temu. Nic cię nie ominęło. A widzicie, zobaczcie, są te sygnały dymne e, z klanu kruków, którymi powinienem się tutaj poruszać. Tam prawie mnie ktoś przykukał. Czyli widzicie, ja teraz wiem, o co chodzi. Mam się za tymi sygnałami dymnymi prawdopodobnie poruszać. Okej. Tu sobie zeskoczę i tu sobie zeskoczę. Tutaj niektóre te miejscówki to aż tak się proszą, żeby w nich się pojawił jakiś item. No ale to nie była jedna z tych miejscówek niestety. Mhm. Dobra. O, ten patrzcie, jaki sprawny. Co ty myślisz, że tu kurde wilka rozwalisz jakimiś wygibasami, jakimiś saltami? Co on tutaj sobie myślał, że, że to jakieś wrażenie na mnie zrobi? Nie bardzo. Dobra, czyli tu pod nami jest cały czas ta sama lokacja. Możemy jeszcze tutaj przeskoczyć. Czy tam jest coś na dole? Czy warto tam schodzić? Wychodzi na to, że nie bardzo. Jeszcze tutaj. Nie, też widzę, że nie warto. W takim razie jeszcze z tej strony obejrzymy. No nie, ewidentnie nic tam nie ma na dole. No to po co zrobili taki skwerek fajny? Uś Jezus. No dobra, to się przekonajmy, po co zrobili ten skwerek. Chodzi na to, że właśnie po to, żeby tutaj sobie wskoczyć z niego. I prawdopodobnie musimy... O, tamto nie bardzo, bo tu jakoś nie ma ścieżki. Ale chyba tędy będzie można przejść. No dobrze.
Okej. Patrzcie, tu jest kolejny ten znak dymny, czyli chyba to jest dobry kierunek. A tutaj jest zamknięte przejście, więc po dachach ogólnie. Widzę, że tutaj ta miejscowa jest nastawiona właśnie na te dachy, żeby się nimi poruszać. O, i tam już widzę jakiś item i właśnie po niego idę. Tylko gdzieś tu jeszcze bym się złapał. O, właśnie. Dobra, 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 widzę cię, widzę cię. Tylko teraz jak się do ciebie dobrać? Jak się do ciebie dobrać? Od której strony cię tu podejść? Chyba jakoś z tamtej strony bardziej, wydaje mi się od góry. No to tak zróbmy. Um, no, powiem wam, bardzo fajna miejscówka. Ogólnie te japońskie klimaty mnie mega jarają. Naprawdę bardzo mi się to podoba. O, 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 okej. Dobra, znalazłem jakieś... Znalazłem jakieś... O, tam jest jakiś latawiec w ogóle, zobaczcie, widzicie to? Co to są za shurikeny takie, kurde, bumerangi? Niesamowite. Dobra, ja ich tutaj sprowokuję, to może do mnie przyjdą, bo jest ich... Jest ich dwóch. Zobaczmy. No chodź, chodź, chodź. Granulka tutaj w gnieździe była. Ale nawalają. Dobra, trochę oberwał. Muszę się tam do nich udać, wiecie, bo to długo, ja tu długo nie wytrzymam. E, niestety. No chyba, żebym tutaj poczekał, aż oni mnie zgubią swoim wzrokiem. Albo do mnie dołączą najzwyczajniej. Nie no, w to się chyba nie będziemy bawić. O matko, co on mi zrobił z ryja?
Zobaczcie na moje życie, widzicie to? Przez chwilę było praktycznie zero złotych na koncie mojego życia. Dobra, chyba, chyba już tutaj mamy wyczyszczone. Blisko było. Okej, ściągnę sobie z nich haracz. Wow! Co to za gość w ogóle, widzieliście? On z tego latawca chyba spadł. Coś niesamowitego. A, i tutaj zobaczcie, jesteśmy teraz nad tymi ludźmi i tam na dole jest nawet jakiś zabijaka z podwójnym życiem i ma przy sobie pięciu, pięciu ziomeczków. I prawdopodobnie to jest dopiero to miejsce, z którego ja bym mógł go zaskoczyć i mu zjechać jedną kulkę życia jednym atakiem. Ale o ten gościu to rozwalił normalnie tym skokiem. Naprawdę. Eee, czekajcie, czekajcie, żebyśmy, żebyśmy tutaj nic nie ominęli. Gdzie ja miałem pójść? Ja miałem gdzieś tutaj przeskoczyć po jakiś item. Tutaj. Mam nadzieję, że ja tu będę mógł wrócić. Chyba tak, chyba to tutaj było. Jest. O, balonik, no dobrze. Okej. Oj. Oj, oj, oj. O. E, tam się da. Zobaczcie. O, nie tu chciałem, no ale dobra, może być też tu. E, cz, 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 tędy. Tędy. Teraz tutaj. Na górę. I teraz tutaj. Dobra, i jesteśmy tam, gdzie byliśmy. Balonik podniesiony. Tu już nam krzyczy, że koniec czasu, ale nas to nie obchodzi. Eee, dobrze. Tak, tutaj Rawison, tak, jesteś na pograniczu spoilerowania, także prośba o to, żebyś tak, wiesz, troszeczkę... Wow! O kurde, gwizdnął po kumpli. Widzieliście to? Jeden gwizd i nagle trzech, czterech, kurde, tutaj wyskoczyło. Ale normalnie to, co ten koleś zleciał z tego latawca, to mnie rozwaliło. Dobra, tam mamy dwóch.
Okej, ten tutaj się jeszcze czai. Nie, on tak się czai dosyć długo, zobaczcie. Dobra, już się spłoszył. Dobra. Coś pięknego. Ta sztuka shinobi, którą mam, to powiem wam, że taką robotę robi o to. No tak rozbija im po prostu pozycję, że mega rzecz, naprawdę. Dobrze, widziałem, że tu jest item. O matko, następny. O Jezus! Co on we mnie wjechał w ogóle? Widzieliście to? Ojej, jeszcze podpala mnie. No chodź. To chyba był ten sam, który wcześniej spadł z tego, z tego, tego latawca. Czy to był jeszcze... A, patrzcie, tam też był latawiec i on chyba z niego po prostu sobie... Dobra. I on chyba z tego latawca zeskakuje, wiecie? Tylko to trzeba się ogarnąć, że on tam wisi w ogóle na tym latawcu. A gdzie jest ten jego ziomek? Przecież ja go nie zabiłem. Czy jest gdzieś tam... Ale wielka sadzawa, zobaczcie. Czyżby to były nasze karpiki? Nie, to chyba nie są karpie. To są chyba te takie ryby atakujące. Karpie to tak bardziej uciekają, mi się wydaje. Dobra, co mnie tu jeszcze omija? Trzeba mieć oko na te latawce, kurde. Oj. Patrzcie, jaki gagatek tu się ostał, jeden. Myślał, że go nie znajdę. Ja wam powiem, że szacun dla tych, którzy wybudowali o te mury, zobaczcie. No współczuję tym budowniczym, którzy tu musieli wisieć na szelkach.
No dobra, wydaje mi się, że ta miejscówka jest tak już całkiem zacnie przeeksplorowana. Ja jeszcze tutaj tak naprawdę chcę każdy jeden kąt zwiedzić. No tam mamy jeszcze tą miejscówkę, ale tam wiemy, że jest potężniejszy przeciwnik, więc jego nie będę w tym odcinku już męczył. No tutaj widzę ciebie. Dobra. Są tu jeszcze... A, patrzcie, jest. Tych jaszczurek nie zabijamy tym samurajskim ciosem. Patrzcie, o ten gostek, co mu się stało? To jest chyba ten, którego z dachu zrzuciłem. Dobra. Tych jaszczurek nie zabijamy samurajskim ciosem, bo one... Bo one co? No... Plują tym kwasem i zatruwają. Dobrze, tutaj mamy obczyszczone. W takim razie po cholerę jest taka miejscowa jak ta. <coughs> Cztery jaszczurki, żadnego przedmiotu, żadnej kurde ukrytej, no nic tutaj nie, nie zrobili. Zawiedziony jestem. No dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że ten odcineczek sobie w tym miejscu zakończymy. Eee, widzimy się na YouTubie w kolejnym, a na streamie kontynuujemy sobie naszą przygodę. Jeszcze mamy tutaj miejsce na trz-, półtorej godziny, czyli jakieś trzy odcinki. Także cóż, na streamie do zobaczenia za trzy sekundy, na YouTubie do zobaczenia za trzy tygodnie. Także po, <laughs> polecam na streamach oglądać. Także do zobaczenia, trzymajcie się i pozdrawiam.